Fuck, on jakoś przeżył, czekaj. Wow! Okej.
O, nie mam amunicji do R P G.
Kurwa, co? Nie no, duszę się kurwa tymi precelkami, nie pierdolę to. Życie... Życie jest kurwa bez sensu. Rzeczywistość to żart, prawda to iluzja, kupuj złoto, wypierdalaj.
Co to było?
A bo ty jeszcze spamisz do mnie z tego zwykłego kurwa granatnika ręcznego. No i miałbym keka, kurwa!
Trzeba się
Ty, ja mam pomysł na jeszcze potężniejsze kombo, stój, nie ruszaj się, to może być cudne.
No dobra, dobra.
<laughs> Jak nim jebło tą ciężarówkę.
To, to za twój strój. Pokaż swoje stroje lepiej.
<laughs> Kurwa, nie wiem jak to się...
Pasywę włączę, pasywę włączę.
Nie wiem jak to się skończy, ale...
Nie, naprawdę przysięgam na życie teściowej, że ci nic nie zrobię.
Ale każdy nie, ale każdy chce, żeby jego teściowa zdechła. <laughs> Więc kurwa, na co mi tu przyrzekasz?
<laughs> No, to ja kocham swoją teściową, przyrzekam się na życie teściowej.
Jesteś zjebany.
<laughs> To tak ci powiem. No, no dokładnie. <laughs> Fajne stroje.
<laughs> Pamiętam, pokaż stroje, jeb R P G i wyszedł, kurwa, i tyle go widziałem.
Dobra, dokładnie, dobra. Przyrzekam na życie teściowej, że ciebie nie zabiję. Ale co jest?
<laughs> Spierdalaj!
Co to? Jakąś broń do lubię.
I później ten, i później prysznic y, zrobił te kabiny prysznicowe. Y, w Oświęcimiu, znaczy w Oświęcimiu chciałem powiedzieć.
Prysznic zrobił kabel prysznicowe.
Zamknij kurwa mordę, dobra.
Nie, ja teraz nie mogę, to było za piękne. Klip, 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 kurwa.
Twoja stara to klip, kurwa. Pornograficzny, dziwko jebana.
Prysznic wybudował prysznicę i chuj. To jeszcze mi powiesz, że kibel wybudował łazienki.
Twoja stara buduje łazienki w burdelu, ty kurwo jebana! Zamknij pizdę!
Że to było... Że...
Będę! Bo mnie wkurwił.
Kurwa, ktoś za, za długo.
Dziękuję. Pierdolę.
Dominant.
Dorian do mnie dzwoni, kolejny. Halo, no, słucham. No piję wino, a co? I streama robię, no. Co? Kiedy wychodzę? Co ty, pojebało cię, kurwa? No pojebało cię, kurwa, przecież jak ja teraz wi wino wyjebę, kurwa, i jeszcze się piwem dopierdolę, to jutro nie wstanę. No co ty pierdolisz, kurwa? No i chuj, no kurwa, no właśnie, no i chuj. Tak się martwisz o zdrowie, no kurwa. Zamknij mordę z tymi Żydami tam, kurwo jebana. A o ja pierdolę. Sorry. Jak? Nie, no bo kurwa mi pierdolą cały czas o Rzymianach jebanych, no kurwa chłopie. Jak ja mam streama prowadzić, kurwa?
No, średnio, ale mam dwa ka emy.
Mnie dalej ładuje, no. Dalej.
Okej, to jest ciekawy błąd.
A u, a u mnie mam osiem i K M A.
A czyli was załadowało już po prostu.
Nie, ja jestem dla sesji dla zaproszonych normalnie teraz, tylko że chodzę sobie po całym interiorze.
Mhm. Mhm. To mnie chyba nie załaduje, wiecie?
To ja sobie pozwiedzam ten.
Ja nie przesadzam, zobacz to zdjęcie.
Mówię, jak będę miał sekundę, to zobaczę. Znaczy, jak mi się telefon trochę...
To gówno odbija więcej promieni słonecznych niż jebany księżyc w pełni, kurwa.
No.
No.
Ale jest miodek, jak ktoś chce.
Pierdoli mnie ten miodek.
Wow! Tomek, stój!
Co?
U mnie cię wyjebało na trzy kilometry, co się stało?
Nie no, jestem tu.
Jakiegoś glitcha miałem, chłopie, ja klipuję to. Ja u mnie wsiadłem na Pteranodona.
Co ty robisz?
Oglądam memy.
A ty wiesz, a na czym oglądasz memy?
Na galerii.
Nie, proszę cię, przestań. Proszę cię, nie rób tego, nie. Bo ja wiem, jak wygląda twoja galeria, nie, proszę cię, nie przeglądaj.
Czemu no? Nie! To jest mem z Jeremym Clarksonem!
Nie! Kurwa! Mówiłem, przestań!
Czemu?
Kurwa, crasha dostałem przez ciebie! A nie pamiętam, kiedy miałem save worda. Jebana dziwko!
O, nie masz streama!
Właśnie jeszcze mam.
O.
No ty pojebie!
Jebnę ci!
W pierwszej piątce są komuniści, lewicowcy, licealiści. A licealiści? Nie, ci.
Chociaż i tak trailer, kurwa, wyszedł tak dobrze. Jest tak świetny.
To, co tu się odpierdala, to jest dobre pytanie. I mean, ja chodzę po dnie jebanym. Ała, ty chuju!
Dobra, git. Dobra, lecimy z tą Moskwą, ni? Niemcy pod Moskwą! Lecimy przejąć Moskwę i ją spalić. Moskwa, Moskwa, w ścianę szklanką lecieć daj, Rosja to przepiękny kraj, ha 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 ha, hej Moskwa, Moskwa. Zasad noc nie ima się, wielkoduszna dla nas jest, ha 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 ha.
Jaki dodge!
Ty!
No. Coś...
Ten tylko mi kontrę zakłada, kurwa.
Co to kurwa było?
Kontrę mi założył. Jaka chujnia. Wiesz?
Powiadasz?
No i się mówię, wywaliłem dziewiątkę.
O. Co jest kurwa? Co robi kurwa golf w sklepie?
Weź zrób tego sobie screena na ten.
Wszystko jest na wyprzedaży, no czy ten golf też jest kurwa na wyprzedaży?
<laughs> Zrób sobie tego screena, proszę.
Pa, stań, o, stój tak, tylko się odwróć w stronę bardziej plaży tam, o, w ideal, nie tu. O, dobra, idealnie. Trzymaj se kałacha, będzie fajny klip. Albo jakiś karabin po prostu. Na trzeciej najlepiej, o, naturalnie.
Ten, co mi w dupę wbił maczetę.
Jason Płody.
Dobra, zero cztery to...
Pociąg z samymi otwartymi wagonami.
Screen ci przyszedł, czy ci jeszcze screen nie przyszedł?
Przyszedł, przyszedł, zaraz obszaję, tylko... Rzadki widok.
Domyślam się.
Ła, jeszcze się przewróciłem.
Hmm.
No, bez kitu, same te wagony.
Weź, weź się odwalisz.
Idę po ciebie. Mafia się nie pierdoli z tematem. <laughs> Mafia się nie pierdoli z tematem, tak.
Ty to widzisz?
Widzę. On wygląda, jakby napędzał cię, że jakby cię przepychał, kurwa.
We, weź sobie to nagraj i będzie, do, będzie, będzie do, już składanki.
Przywitaj się z YouTube'em.
Heju.
Jakbym w lustro patrzył. <laughs> Jak mi zajebał plombę! Co jest? Czekaj, ja tu... <laughs> Czemu ty tak szybko latasz? Weź to wróć!
Nie mogę, wracam.
<laughs> Jak popierdala!
Nie tę grę rozjebać znowu.
Kurwa, przecież my zawsze psujemy grę. Weź wróć, <laughs> gdzie ty jest? Jak leci skubany. Jak to się stało? Jak to jest zrobione? Gdzie ty znikłeś?
Przemieszczam się. Teraz to już ja.
This is Los Angeles. Nie wiem, Tupac to jest chyba jedyna osoba w historii, której piosenki można podłożyć na jakikolwiek beat i będzie działało zajebiście.
Który to, a to jest agencja? Oj, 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 oj. Oj.
Ty kurwo!
Nara. <laughs> Jak ja cię zabiłem.
A pierdol się.
To? <laughs> O kurwa, nie! <laughs> Ej, ty masz udostępnianie głosu.
Co ty gadasz? No pewnie to, pewnie to.
Dobra, to to klipuję. <laughs> Kurwa, dlaczego mnie?
Czekaj, nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja pierdolę.
Fuck off.
No już to jadę stąd. <laughs> Ej, może... To już kurwa. Dobrze. Przez... Kurwa, to mi się pali.
Jeszcze jak się ostatni raz przycisnąłem te, te palące auto, to myślałem, że pierdolne, kurwa. O, aż się poryczałem, kurwa. Jesteśmy człowieku w paleto.
A.
Człowiek, czekaj, robię coś.
Wiem, widzę.
No przestań.
Nawet w szybkim czasie się mogę do was przemieścić.
Filip, to Filip. O kurwa.
Kurwa.
<laughs> Udało mi się.
No bo jak się podnosiłem, to się nie dziw, nie?
Ale nie, fakt, że to dubeltówka cię zabiła na dwa strzały. No nie!
Jak poszło?
No jest co?
Nie!
Tak nie wiem.
A bo mi motorek ukradł! Nie!
Ej, zero cztery?
Nie! Ej, gdzie jest ten motorek, kurwa?
Nie wiem! Czekaj, bo...
Chwilę, czy balistyką da się polecieć za ma za, za, na koniec mapy, czy nie?
Chyba nie, ona ma zaś limit zasięgu cztery tysiące metrów.
Ale, ale jak się ustawisz, wiesz, kosatką prawie, że przy granicy.
O kurwa, Nie, kurwa, to jest za dobre! Fuck. Ale ja i tak umarłem.
No. No co za chuj to
No, <laughs> przestań. Kurwa, rumuński cyganie z targu, wracaj!
No spierdalaj mi z tym tazerem jebanym tazosem!
No i ja do ciebie tą skopy walę, ten za to mizera, no.
Że co? O fuck!
No.
Złą broń mi wyciągnęło!
Co? I co za lamus, co za lamus, tylko z wybuchu.
Nie, nie!
Ja, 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 jak ty żeś go zabił?
O kurwa!
Game. Z lewej. A to jest tutaj.
Którą główną?
No tutaj. No, co za...
Jezus Maria, granie z wami jest cudne.
O kurwa!
No co za...
Miałem ci sto zosa zajebać, a to chuj, z kolby ci zajebałem.
Gdzie mnie zrespiło?
Kurwa.
No nie, nie zdążyłem.
O, gliczuje się. <laughs>
Zaczekaj, game, bo może uda mi się... No weź. Zaczekaj.
A, e, no to trochę mnie kurwa udupiliście, nie?
<laughs> Czemu?
Game, game.
Zobacz, gdzie ja jestem.
Czekaj. Nie strzelaj do mnie. Nie strzelaj do mnie.
Żeby się zjebał z tej góry. Zaczekaj, gdzie, gdzie on jest? Po, pokaż to.
Ej, no ty kurwo!
Czy ty żeś go... Ma go do wordu zaoferowania.
O kurwa.
Jaka małpa poszła! Co to kurwa było?
Szka... Szka mi mista bo... Kurwę, je!
Znaczy, ujmę to tak, jak base i tak dalej.
Człowieku, o, ale tryharda.
Nie.
Jeszcze raz, kurwo, a dojeżdża cię Mabyn, rozumiesz to? Jedzie z tobą jak z suką, kurwa.
Co m- mówiłeś?
No.
Pedro?
No i kurwa patrz, Mabyn cię dojeżdża, rozumiesz to? Dzwonię po dobrych chłopaków z bramy. <laughs>